Wygrał zespół, który był dzisiaj cwańszy. To powiem w ten sposób, na pewno nie lepszy, tylko cwańszy. Co na tym zaważyło? Przede wszystkim to, że mimo że długo rozmawialiśmy w szatni, że musimy dobrze wejść w ten mecz, to pierwsza akcja zakończyła się bramką. I ta druga bramka była efektem tego, że graliśmy nerwowo, bo nie mogliśmy się z tego otrząsnąć. Ale później zespół zaczął grać lepiej w piłkę, spokojniej, zaczął realizować założenia, stwarzać sytuacje, sporo, sporo tych sytuacji stworzyliśmy i no tutaj na pewno chylę czoła przed chłopakami, że udało się doprowadzić do remisu. I wydawało się, że no ten mecz, no nic nam się nie może stać, bo praktycznie zespół poza jednym strzałem nam nie zagraża zespół Rakowa. Chcieliśmy grać piłkę i przegraliśmy ten mecz tylko dlatego, że chcieliśmy go wygrać, bo mamy młody zespół ambitny, który uczy się grać w piłkę. Trochę nam tutaj zabrakło tego, co miał Raków, czyli cwaniactwa w decydujących momentach i dlatego ten mecz przegraliśmy. Ale muszę pochwalić zespół za grę w dzisiejszym meczu. Na pewno nie cieszymy się, bo nie ma punktów, ale gramy dalej. Śmiało uważam, że możemy tutaj wracać z podniesioną głową. Dziękuję.
Na pewno cieszę się z punktów, natomiast my graliśmy dokładnie odwrotnie to, co żeśmy sobie zakładali przed, <laughs> nad czym pracowaliśmy w tygodniu. Nie rozumiem tego, co było, szczególnie po tych strzelonych bramkach, bo mecz nam się ułożył fantastycznie. Myślę, że tylko sobie pomarzyć taki scenariusz od początku, ale błędy własne na własne życzenie, nerwowość i ogólnie bałagan. Nie tego oczekiwałem, nie tego, nie nad tym, pracowaliśmy zupełnie w inny sposób, żeby się do tego meczu przygotować. Wkradł nam się straszny chaos i to nie była nasza gra, na pewno. Stąd ta nerwowość, stąd takie szarpane akcje, no i błędy własne, które po prostu są nie do przyjęcia, myślę, że na żadnym poziomie, takie jak się dzisiaj trafiły. Dziękuję.